Aha. Wiedzą, że wydam majątek, a nie wszedłem do sklepu. Chcę wydać więcej ludzi niż założyciel stepu. Założę się, że nie znasz składu swoich leków. Nie zdajesz sobie sprawy z połowy problemu. Słabości i tendencje to dostrzegam w człowieku. Wiem, co mogę sprzedać, żebyś wrócił tu w biegu. Wchodzicie do mej gry, a nawet nie znacie reguł. O nie, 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 nie. Tyle się przejmowałem ludźmi, przejąłem pełny ich klub. To wszystko się zaczęło od kiedy nagrałem kurz. Nie mogę kontemplować moje życie, to jest luz. Z wyjątkiem tego, że to morze pełne jest meduz. Tych parzących, tych co czasem dużo jest na brzegu. Żeby pomieścić wypłatę, musiałbym wrócić do begów. Nie będę powtarzał wersów, ustaw się w szeregu. Tak dużo nienawiści, żyję miłością do zjebów. A zimne serce jak lód mam. A noszę same drogie futra. Prosto ze studia na podwórka, modląc się, żeby dożyć jutra. Wiedzą, że wydam majątek, a nie wszedłem do sklepu. Chcę wydać więcej ludzi niż założyciel stepu. Założę się, że nie znasz składu swoich leków. Nie zdajesz sobie sprawy z połowy problemu. Słabości i tendencje to dostrzegam w człowieku. Wiem, co mogę sprzedać, żebyś wrócił tu w biegu. Wchodzicie do mej gry, a nawet nie znacie reguł. O nie, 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 nie.